Hej, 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 już jedziemy z kolejnymi pytaniami z Zakręcona w akcji. Witam, no witam Cię. Udanego tygodnia. Dziękuję Ci bardzo wzajemnie. E, jak masz orientację? Po, o Jezu, najgorsze, ja, już pytanie. No dobrze, jesteśmy dorośli, nie ma sprawy. Jaką mam orientację? Lubię facetów, wolę facetów, ale jeśli chodzi o to, nie mam nic do tego, jeżeli ktoś woli kobiety, mężczyzn, żaden problem. Ja szanuję wszystkich równo, chyba że naprawdę ktoś mi za skóry zadrze, <clears throat> to wtedy już ma przesrane. Nie, na pewno nie toleruję znęcania psychicznego i fizycznego, bo ktoś kogoś się znęcał, to pamiętajcie, stoję murem za tą osobą, także nie pozwolę skrzywdzić nikogo. Za dobre serce mam. <laughs> Yy, masz jakieś uczulenie, alergie? Tak, na kurze, na pyłki z kwiatów i nie tylko. Czego najbardziej w życiu żałujesz? Zmarnowanego czasu na niewłaściwych ludzi, tak jak na mojego byłego i pseudoznajomych. Yy, I pseudorodzinę, ale to już w innym temacie. Kuzynka mnie jedna i druga zawiodła, ale to już było do przewidzenia. W jakich sprawach można e, zagadać do chłopaka dziewczyny? I jak ją zdobyć? Oczywiście nagram Wam te filmiki, bo dużo pytań takich było, będziecie mieli wszystkie z mojego, z mojego odczucia, jak ja to bym zrobiła. Do rady. Wszystko będę, tylko spokojnie, powoli obczajam tematykę kanału teraz. Jestem chora, tak jak przeziębiłam się, to teraz będę miała dużo czasu na bujne kanały. Jeśli masz teraz gorszy czas, pamiętaj, że to minie. Życzę Ci wytrwałości i dużo szczęścia. Głowa do góry. Wysyłam mnóstwo pozytywnej energii. Pozdrawiam cieplutko. Dziękuję Ci bardzo, wiem o tym. Również Ci życzę wszystkiego dobrego, buziaczki. Co nie? Kogo i miłego dnia. Kochana, kochany, kimkolwiek jesteś. Kogo masz w myślach? Jedną osobę. Kogo lubisz? Wszystkich lubię, szanuję porówno, bo każdy, każdy to człowiek. Który części Harry'ego Pottera najlepszy, jest najlepsza? Chyba to, to jak poszedł do szkoły, jak dobrze pamiętam, moja ulubiona bajka, film. I nie tylko to. E, po prostu e, to było, jak to było, czary mary, abracadabra, to to, to miotło, czy tam coś tam odstawiali. To to było najlepsze. Śmiałam się, aż normalnie się wzruszyłam. E, ciastka czy czekolada? Czekolada z orzechami. Moja ulubiona. E, czy, e, czy szanujesz nowe znajomości? Nawiązujesz. Szanuję wszystkich, tak jak powiedziałam. Nawiązuję nowe znajomości, bo jestem człowiekiem przebojowym. Z każdym trzymamy sztamę i równo. Dlaczego? Ale co dlaczego? Dostałam takie pytanie ostatnio na Asku. Dlaczego? Jak wytłumaczysz, o co ci dokładnie chodzi, to ci wytłumaczę ja również.
Czy denerwuje Cię to, jak ktoś zakańcza znajomości, odchodząc bez słowa wyjaśnienia? Nie, kochani, mnie to bawi, dlatego że po prostu takie osoby się same poniżają, robią z siebie dzieci, bez urazy oczywiście, z szacunkiem kulturę osobistą, no ale jeżeli ktoś odchodzi bez słowa, no to wiadomo, że szczerość jest podstawa, tak? No sorry, boli, to zaboli raz, a nie się zastanawiaj, czy wrócisz, co ty chcesz w ogóle i tak dalej. Dla mnie to jest dziecinada poziom piaskownica, no ale spoko. To jest moje zdanie, moje uczucie, odczucie, moje zdanie. Każdy ma inne, tak? Możecie mojego wysłuchać, mieć gdzieś, bo macie swoje. Ja mogę was wysłuchać i to samo. Czy lubisz chodzić w komuś w życie i w swoje życie? Lubisz, jak ktoś ci wchodzi? Nie lubię tego. Widzimy się za chwilę.